Dawno, dawno temu w małym domku w lesie mieszkał biedny drwal, jego żona i dwójka dzieci, Jaś i Małgosia. Czasy były ciężkie i ledwo starczało na jedzenie. Pewnej nocy żona drwala zasugerowała, by zostawić dzieci w lesie, by same sobie poradziły. Drwal niechętnie się zgodził. Słysząc ten plan, Hansel zebrał białe kamyki, które upuścił po drodze. Następnego dnia Jaś i Małgosia zostali zaprowadzeni w głąb lasu. Kiedy ich rodzice odeszli, dzieci podążyły śladem kamyków z powrotem do domu. Ich ojciec był zachwycony, ale macocha nie była zadowolona. Niedługo potem jedzenie znów się skończyło. Tym razem Jaś i Małgosia zostali zabrani jeszcze głębiej w las. Hansel, nie mając kamyków, upuścił zamiast nich okruchy chleba. Jednak ptaki zjadły okruchy, pozostawiając ich zagubionych. Wędrując przez wiele dni, Jaś i Małgosia natknęli się na dom zrobiony z cukierków i słodyczy. Głodni i zmęczeni zaczęli zjadać dom, gdy pojawiła się czarownica i zaprosiła ich do środka. Czarownica była niegodziwa i planowała utuczyć Jasia i Małgosię, a następnie go zjeść. Zamknęła go w klatce i zmusiła Małgosię do wykonywania obowiązków. Małgosia wymyśliła jednak sprytny plan. Pewnego dnia czarownica kazała Małgosi sprawdzić piekarnik. Udając, że nie rozumie, Małgosia oszukała czarownicę, by ta zademonstrowała. W mgnieniu oka Małgosia wepchnęła czarownicę do piekarnika i zatrzasnęła drzwiczki. Gdy czarownica zniknęła, Hansel został uwolniony. Zbadali dom i znaleźli skarb. Napełnili kieszenie i wyruszyli do domu, prowadzeni przez leśne ptaki. W końcu Jaś i Małgosia wrócili do ojca, który ich szukał. Ich macocha zniknęła, a rodzina ponownie się zjednoczyła. Dzięki skarbowi z domu czarownicy już nigdy nie byli głodni i żyli długo i szczęśliwie.